Photoshop.
Elo, elo, ja jestem CZACH-MAN, a wy oglądacie kolejny, czyli drugi odcinek serii Brawl Stars na moim kanale. Jak widzicie, na Alei Pucharów mam sto dwa pucharki. E, oraz na karnecie zadymiarskim mam e, trzy nagrody do odblokowania. Już Wam mówię, dlaczego zdecydowałam się na wbicie tych w sumie prawie pięćdziesięciu pucharków. A to dlatego, że jeszcze w dzisiejszym odcinku planuję zrobić nasz własny klub, a do tego, żeby go zrobić, potrzebny jest piąty poziom doświadczenia. Obecnie mam prawie czwarty poziom, więc tak myślę sobie, że postaramy, przynajmniej na pewno wbijemy ten właśnie piąty poziom na dzisiejszym odcinku. To właśnie dlatego postarałem poza odcinkiem się wbić. Oczywiście niczego nie odblokowałem poza yy, skrzynką tutaj w sklepie. No i tak poza tym to nic nie odbierałem. Okej, no zanim zaczniemy gierkę, to odblokujmy na sam początek Colta. Colt ogólnie jest dla mnie postacią bardzo dobrą, bo yy, jak miałam konto w Brawl Stars, yy, takie dawno, kiedyś, i to, to właśnie Colta jako pierwszego wbiłem na dwudziestą rangę, dlatego mi się na początku nim fajnie grało. No zobaczymy, jak będzie na tym koncie. No dobra, to go odblokujmy. On jest oczywiście za sześćdziesiąt pucharków. I jest Colt, drugi zadymiarz z Alei Pucharów. Colt zasypuje przeciwników starannie wymierzonym gradem kul ze swoich rewolwerów. Jego superatak niszczy osłony i wzmacnia siłę ognia. Mamy tutaj pięknie Colta. Oczywiście możemy też odebrać jeszcze podwajacz y, żetonów. Ok, gdy już mamy to odebrane, to dostaliśmy tutaj za, w zasobach. Yy, uwaga, tutaj będzie zamaskowany Spike. Oczywiście niedługo, wkrótce będzie to przebranie. Jak zdobędziemy trzydzieści diaksów, ta, bo tak mi się wydaje, że tyle powinien ten kosztować właśnie skin, to kupimy go, kupimy, bo naprawdę ładnie wygląda. I jeszcze tutaj jak są zakładka podwajaczy żetonów, to widzicie, jest taka dwieście na zielono taka liczba, to znaczy, że mamy dwieście tych podwajaczy. Dobra, nowi zadymiarze, oczywiście Kolcik, możecie sobie tutaj y, przeczytać jak chcecie. No i na razie tak się prezentują nasi zadymiarze. Mamy już ich pięć, więc na drugi odcinek to jest sporo. Dobra, ale zanim to, to odblokujmy jeszcze dużą skrzynkę. Może coś padnie, zobaczmy. Uwaga i trzy. To dobry zwiastun. Uwaga, Shelly. I niestety nie ma postaci, bo musi być świecąca, e, świecący numerek, dlatego. No na razie nie ma postaci, więc okej.
No i znowu podwajacz, więc całkiem okej. I do Barleya dużo. Dobra, tutaj trzeba na, w małej skrzynce zawsze na początku wlatuje zadymiarz. Niestety też nic. Szkoda, że usunęli te właśnie diaksy, klejnoty z tych, z właśnie, no po prostu skrzynek. To, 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 to mi się nie podoba, bo za mało tych klejnotów jest zdecydowanie. Dobra, znowu trójeczka. I czy będzie postać? Nie ma postaci ani w ogóle niczego. Do Poco tym razem trochę więcej. No i już możemy oczywiście odblokować nasze ulepszenia. A ja mówiłem na pierwszym odcinku, oczywiście yy, macie tutaj w kartach yy, do niego, możecie w nie kliknąć, ale to zanim, zanim obejrzycie ten film. Yy, mówiłem, że Shelly będę chciał ulepszyć jako pierwszą, więc tutaj nie będę starał się ulepszyć żadnych zawodników, tylko Shelkę najpierw. Może, zależy jaką będziemy mieli kasę, to może na jedną, dwa te ulepszenia jeszcze się zdecyduję tego Barleya, żeby tak nie tracić tej kasy, w razie czego, żeby Shelkę można było ulepszyć sto czterdzieści, trzeba mieć hajsu, więc tyle będziemy trzymać. Okej, to tak sobie myślę i patrzę tutaj maksymalnie pięć walk i powinniśmy mieć, szybko te lecą te walki, więc okej, pięć walk i powinniśmy móc ulepszyć, yy, znaczy nie stworzyć klub po prostu. No to nie zwlekamy dłużej i zaczynamy. Okej, gierka nam się załadowała. No i najpierw pójdziemy tutaj na te skrzynki. Wiedziałem, wiedziałem, no po prostu wiedziałem, że ktoś tu musi być. Poko. O nie, co ja zrobiłem? Czemu ja na ultę na niego zużyłem? Przecież nawet, nawet się nie opłacało tego na niego ulta, po prostu mogłem, mogłem go po prostu tak załatwić sobie. Nie wiem jak wy, ale ja tam zawsze lubię tak te kości niszczyć, co tutaj są. O, właśnie te. Więc ja to, wybaczcie, ale będę chyba to notorycznie robił. Po prostu. Tutaj miśki, Poco. Hello, Poco. No, już mamy osiem power cubesów, oczywiście emotkę możemy. I wielkie starcie. No dobra. Chodź tu, Rosa. No i z ultem ją od razu załatwiliśmy na easy. Więc jesteśmy numerem jeden po prostu. Siódma ranga już na szelce i czwarty poziom. To zwiastuje bardzo dobrze. Jeszcze po dwa żetonów, piękny wynik, sto dwadzieścia aż. Niestety na szósty, szóstą nagrodę nam na razie nie starczy. Będziemy musieli jeszcze trochę poczekać.
No dobra, a i jeszcze zapomniałem wam podziękować. Dzisiaj to, co zrobiliście, na chwilę obecną mam plus trzy subskrypcje. Jak rano nagrywałem ten film, to miałem trzydzieści jeden subskrypcji, za to wam bardzo dziękuję za te trzydzieści jeden subskrypcji i patrzę, przyjeżdżam za jakieś, znaczy patrzę za jakieś trzy cztery godziny, a tu mi wleciały dwie subskrypcje. Później patrzę za jakieś kilka godzin, kolejna subskrypcja. No naprawdę bardzo dziękuję za te trzy subskrypcje na chwilę obecną, jak to nagrywam. Naprawdę dziękuję z całego serca. No, no takie podziękowania dla was, więc zaczynamy. Możecie oczywiście też napisać, jaka, jakie wasze są ulubione mapki. Tak jeszcze chciałabym może zrobić dzisiaj zadymę, yy, więc szybko tutaj tą zadymę, więc szybko yy, gramy, nie tracimy czasu. Możecie napisać, jaki jest wasz ulubiony zadymiarz, zadymiarz w komentarzu oraz możecie napisać też, jaka mapka jest wasza ulubiona, oczywiście w komentarzach. Nie, to ty naprawdę myślisz, że mnie pokonasz? Kol. O kurczę, ej no, mogło być nieźle. Mogło mnie, mogło mnie pokonać, naprawdę, aż się nie spodziewałam tego. Spokojnie, nawet nie muszę mieć soczka, żeby ich pokonać, bo to są te, te na pierwszy, do pierwszych, pierwszych dziesięciu rank, to ci ludzie to są normalnie jak boty. Patrzcie, co oni robią, nawet mnie nie chcą bić. No jedynie co to tylko uciekają, no naprawdę. Bardzo bym chciał El Primo zaliczyć, to tylko mówię, dobra. Może tak się pokampimy teraz i poczekamy, aż jakiś naiwniak podejdzie i... Oj, przepraszam. I dojdzie i weźmie ten soczek i, z, i wtedy go zaatakujemy. Poczekajmy, bo tylko trzech zostało. El Primo tam widziałem i druga szelka. Mamy i tak nad nimi przewagę. Sekunda. I tak nie zamierzam strzelić. O, dwa soczki nawet. Oni się tam powybijają, widzę. I kto wygra? Ja, Szelka. Szelka wygra. No teraz idź po te soczki, no idź. No idź po ten drugi. O, i pięknie. Widzieliście, jak się z krzaków zakampiłem i było warto. Naprawdę było warto, jak sami widzieliście. Prawie ósma ranga. Już prawie piąty poziom. No i zadyma chyba zaraz będzie. Zobaczymy. No i widzicie, jak to szybko leci. Za chwilę weźmiemy chyba Barleya. Oczywiście możecie też napisać taki w komentarzach również, yy, kogo by chcieliście, żebym ja grał yy, na odcinkach, jaku, jakim zadymiarzem obecnie, yy, jak, jakiego mam. Żebyście nie pisali na przykład Leonem, którego jeszcze, podkreślam, jeszcze nie mam.
Albo jakimś, nie wiem, innym. Tylko mówię. Widzę tutaj znacznie więcej, że jak jeszcze grałem, nie wiem, kilka miesięcy temu w Brawl Stars, to aż tak dużo mm, tych Chińczyków, Japońców i tak dalej nie grało w Brawl Stars, a teraz patrzę, patrzę i no i tutaj coraz więcej tych właśnie ze wschodu ludzi gra. Dobra. Trzech zostało zadymiarzy osób. Te kości <laughs> musimy zniszczyć, no. No nie musimy, ale oczywiście ja to bardzo lubię niszczyć. Musicie się przyzwyczaić normalnie. Jak wy też lubicie, to oczywiście możecie napisać w komentarzu, a ja wam przypnę serduszko. Spokojnie. Chodź tu. No chodź tu. Mm. Dobra, ulta chciałem jeszcze zużyć, dlatego właśnie wystrzeliłem do niego ulta. Jestem numerem jeden, ale fajnie. <laughs> No i mamy ósmą rangę, sto pucharków już na samej szelce. Dobra, okej. I prawie już tutaj zadyma ta odblokowana. Ja jeszcze bardzo bym chciał... Oj, przepraszam, mikrofon mi upadł. Mm, odblokować to zadymę. Dobra, może Coltem teraz zagrajmy, bo w ogóle zapomniałem, że mam, że mieliśmy taki układ, że jak trafimy jakąś postać, to musimy nią zagrać, więc przepraszam za to. Na duoski jeszcze zagramy, bo nie pokazywałem wam, jak się gra tutaj na duoski w Brawlu. Chociaż pewnie większość z moich tych widzów, który, którzy to oglądają, pewnie wiedzą, jak, jak się tutaj gra na duoski. No i co, Barley? Po co to, po co to ci było? Te fajne rewolwery sześciostrzałowe chyba ma. Jak się dobrze nie mylę. Możecie poprawić mnie oczywiście też w komentarzach, jak chcecie. A i zapomniałam, jeśli nie chcecie w ogóle pisać tutaj w komentarzach, to na, na jakieś różne te pytania, to oczywiście rozumiem i możecie chociaż zostawić lajka, żeby jakiś łap, oczywiście łapka to jest w górę, żeby pozostał po was jakiś ślad. Za to bym był wam bardzo, bardzo wdzięczny. Niepotrzebnie tutaj zużyłem ulta, ale tak wiecie, dla, w razie czego, w razie czego, dla bezpieczeństwa. No gdzie jesteś, koleś? Zostaw mnie, zostaw mnie. Znaczy nie, nie, nie zostawiaj mnie, chodź tu, chodź tu.
No i koniec i wygrana, tak się wygrywa. Pokażę wam jeszcze moje statystyki, chyba na tym koncie ani razu jeszcze nie, nie przegrałem ogólnie. Już prawie ta piąta ranga, no nie mogę, no. Dawajcie tę piątą rangę. No i jest tutaj następny, pięćdziesiąt monet tym razem odbieramy. No i za chwilę powinna być duża skrzynka. No w sumie nie wiem, czy już w tym odcinku zdobędziemy tą dużą skrzynkę. O, widzicie. Yy, same trzy na trzy solo i nie mam duo właśnie. właśnie. No dobra, to jest zagrajmy duo, bo nie mam ani jednego. Okej. Telewizor, jak tu widzę, <laughs> zbity na tym ekranie wczytującym. O, z kolcikiem też również gram. No wiem, to wiem. Dobra, ja idę Colt. Zapomniałem jak się, nawet nie widziałem jak się nazywa. Zostaw mnie. Ej, no nie, padnę, padnę, patrzcie, padnę. Ja! Nie wiem, czy to było konieczne wykorzystać ten ogólnie ult na tą Rosę, bo chyba była trochę nieogarnięta, że tak to nazwę. Ale w razie czego. Trzeba się zabezpieczyć, prawda? Żeby tylko nie zginąć, to dobrą pasę trzeba mieć. On, no dobra, już myślałem, że tamten koleś zginął. Mhm, mhm, mhm. Co? Nie wiem, ale co on robi? Ej, nieogarnięty on jest. Nie będę tego komentował. Pozdrawiam cię, Elif Betul. Nie wiem, jak to się dokładnie czyta, chyba z Niemiec jest koleś, ale pozdrawiam cię, naprawdę. Szacun. Okej. Nie, nie komentujcie tego w komentarzach, proszę was, nie komentujcie. Naprawdę. Dla mnie to jest takie śmieszne, ale no to, to są boty jakieś czy coś. Jacob, P Jacob Po, proszę cię, bądź ogarnięty koleś. Szelka. No Szelka, chciałeś ze mną wygrać z Czachmanitem? Naprawdę? I możecie też oczywiście w komentarzach jeszcze napisać, jeśli oczywiście wam się chce. Ja tutaj do niczego nikogo nie zmuszam. Czy waszym zdaniem ten karnet zadymiarski jest dobrą opcją, czy nie za bardzo? No Boże, jak wszystkich załatwiłem, to jest, aż się przez chwilę nie odzywałem. Żeby tutaj dobrej pasy sobie nie niszczyć. I jest, tak, właśnie, a właśnie, tutaj jak gramy na duoskim, to zdobywamy nie dziesięć pucharków, tylko dziewięć.
No i mamy zadymę i piąty poziom, czy nam wleciał? Nie, jeszcze pięć, jeszcze jeden meczyk i będziemy mieli... Okej. Dobra, no to zadymie sobie teraz zagrajmy i zagramy sobie Nito. Ogólnie jeden z najlepszych star powerów w grze, jaki mi się wydaje ogólnie tak do Nity. Yy, chciałem powiedzieć Gwiezdnej Mocy, nie Star Power, ale okej. Yy, no w sumie to to samo, ale okej. To jest ten, niedźwiedź. Niedźwiedź Nita atakuje szybciej yy, yy, o sześćdziesiąt procent. To jest naprawdę, naprawdę takie ułatwienie. To jest dla mnie jeden z najlepszych Star Powerów w grze. Naprawdę, to dla mnie jest szacun, szacun, kto ma ten Star Power, bo no po prostu najlepszy jest dla mnie. Tutaj zadyma to trzeba wziąć piłkę i strzelić do bramki przeciwników i ten, kto pierwszy zdobędzie dwa gola, yy, po prostu wygrywa. O, tam jeszcze już poszło, chyba wygraliśmy. Znaczy, nie wygraliśmy, tylko mamy gola. Jest, gol, gracz H strzelił gola. Okej, no to teraz dawaj. Dobra, teraz jestem piłkę. Uwaga, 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 ale błazen. Daj mi strzelić. I zawodnikiem meczu zostaje ten, uwaga na tej mapce, kto mm, po prostu tutaj ma najwięcej zabić. Misiek, broń mnie. Gol. Strzelaj. Jest, gol i dwa zero. U, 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 u. O, Barley. Jest piąty level, a wiecie co to oznacza oczywiście. Tak, tak, wiecie, wiecie. No i oczywiście za poziomy mamy różne te pakiety, ale na szczęście, <laughs> może nie na szczęście, ale tak aż tak za bardzo to nas nie interesuje, bo jak mówiłem, nie będę tutaj wydawał dużo kasy, w ogóle praktycznie nie będę wydawał kasy, więc to tak się mniej więcej prezentuje. Dobra, okej, mamy tutaj coś takiego i y, klan zbudujmy. No, zbudujmy swój po prostu klan. Na razie od zera pucharków jak najbardziej. Otwarty, polski, nazwa klubu. Y, team, Team CZACH-MANa. Y, CZACH-MAN. Aha, dobra, nie zmieści się, dobra, to będzie Team CZACH-MANa. Sekunda.
Ok, i teraz tutaj znaczek, jaki powinien być. Hmm. Oczywiście ten, kto dojdzie do mojego klanu w Brawl Stars, to możemy sobie napisać na czacie mm, i powiedzieć coś takiego, że możecie sobie ogólnie yy, no po prostu powiedzieć mi, jaki tam będziemy chci-, jaki chcecie tą odznakę, no i wybierzemy wspólnymi siłami, ok. Ale tak na razie myślę, że tą koronę złotą sobie weźmiemy. No i opis. Zapraszam. Może tak zrobimy, że ja to napiszę, a my się widzimy za sekundę. Okej, tak się prezentuje mój opis i ogólnie cały klan, tak mniej więcej, jak na razie na tą chwilę. Dopisałbym jeszcze tutaj w opisie więcej tych słów i ogólnie opisu tego klanu, ale niestety, niestety nie pozwalają mi więcej napisać, więc nie traćmy czasu i dajemy utwórz. Okej, jest utworzony klub. Oczywiście dołączajcie, link do tego klubu macie w opisie, więc nic zrobić, tylko dołączyć. No i już, i być pierwszym. Ten, kto pierwszy dołączy do tego klubu, będzie S T członkiem. Okej, cel na ten odcinek wykonany jak najbardziej. Można na początku oczywiście zmienić nazwę, ale po co my mamy to robić? Też można zrobić, zrobić inną y, emotkę, po prostu inną postać, ikonę naszego awatara. Y, obecnie będę bardzo, bardzo ja na przykład ja lubię ogólnie grać z Spike'iem. Nie wiem jak wy. Y, aż tak bardzo to Pan P i Kiełek mi nie przypadają do gustu, ale to mniejsza z tym. Dobra, wybierzmy sobie tutaj jeszcze kolor naszego mm, po prostu logo. Jakby był czarny, wziąłbym czarny, ale że nie ma czarnego, to wezmę zielony. Na razie, tak na razie, na spokojnie. Później może we-, wybiorę albo wezmę jakiś inny po prostu. Dobra, no to dołączajcie do klubu oczywiście, y, jeśli tego oczywiście będziecie bardzo chcieli. Y, no i poza tym to tak mniej więcej się prezentuje. Okej. No i to by było na tyle. Yy, na razie z tego tematu. Jeszcze sklep, pokażę wam, tak wygląda tutaj oferty, mamy takie fajne i taki inny pakiet z odznakami, czyli możecie sobie tutaj przeczytać, jak chcecie oczywiście.
Ok, możecie oczywiście tam zatrzymać film, a ja tak sobie myślę, że dzisiaj nie graliśmy ani Barleyem, ani Poco, więc mniej pucharków mam na Barleyu. Ja chciałbym wszystkie, wszystkich przynajmniej zawodników na drugiej randze. Yy, więc zagramy sobie tym Barleyem na zadymie, bo to nowa mapka. No i to by był na tyle ostatni ten meczyk w tym odcinku. Więc po tym meczu się pożegnamy. Jeśli film Ci się spodobał, oczywiście możesz zostawić lajka i subskrypcję, bym był Ci bardzo za to wdzięczny. Dobra, ale na razie tutaj spokojnie, spokojnie. No niepotrzebnie chyba wziąłem tego ulta. I gol! Strzela się ogólnie strzałem, tylko mówię. Okej, zabiłem. Chyba będę tutaj gwiazdą gry, jak nie wiem. Znaczy, może nie, to zabrzmiało takie trochę dziwnie, ale yy, nie chciałam właśnie tego powiedzieć, jak, jak nie wiem, żebym był taki pewien. Nieprawda, nie jestem taki pewien, czy będę to gwiazdą gry. Dobra, szybko bierzemy piłkę. Nie! No nie wierzę! Dobra, tam jest piłka, szybko. Dobra, musicie się uporać z nimi. Trudno się mówi. Okej. Dobra, ja sobie tutaj czyśmy sobie teren. Ona tutaj jest. To właśnie jest ten problem, bo ja nie chcę ogólnie tutaj stracić tej... O, z bólem właśnie gramy. Ej, no nienawidzę cię, jeśli ty strzelisz do własnej bramki. No co ty robisz, bałwanie jeden? Przepraszam za określenie. No dawaj, no. Co to je... Ja już... Byłby gol. Byłby gol, naprawdę. Nie lubię takich gości, więc pozdrawiam wszystkich tych, co strzelają do własnej bramki. Dobra, uwaga, jeszcze jest taki, taki, że możemy odbić od czegoś i to też również wpadnie. Więc jeszcze coś takiego jest. Oczywiście gwiazdą gry nie jestem, jak to zwykle bywa.
No i tak to <laughs> mniej więcej się prezentuje. Okej, następne będzie duża skrzynka, mała skrzynka, big box i mega box. Oczywiście mega box <laughs> najbardziej na niego czekam. Yy, więc, bo to będzie po prostu pierwszy mega box w Brawlu. No i to tak mniej więcej będzie się prezentowało. Dobra, dzięki za obejrzenie tego materiału. Jeśli film Ci się spodobał, oczywiście zostaw lajka i subskrypcję. Mnie to zachęca ta subskrypcja, jak nie wiem co do pracy, a Ciebie nic nie kosztuje po prostu. Więc na regule takiej, takiej zasady kliknij w ten czerwony guziczek pod moim, koło mojego awatara i pod tym filmikiem. Byłbym Ci z całego serca naprawdę bardzo, bardzo wdzięczny. Dzięki za obejrzenie do końca i zapraszam oczywiście do klanu. No i to by było na tyle w odcinku. Mam nadzieję, że widzimy się już za chwilę w następnym. A tutaj masz jeszcze dwie propozycje innych filmów na moim kanale. Jeśli któryś Ci się z nich spodobał, oczywiście kliknij w niego i oglądaj. Zachęcam również do pozostania na moim kanale trochę dłużej i subskrybuj po więcej.
Want to live, I want to take it all. Standing tall, fear outweighed the person you are.